Cześć! W dzisiejszym odcinku przejdziemy z trzy parkury z moim bratem. To jest konto mojego brata.
Cześć.
Nie pytajcie się o nick. Słyszę mi ten Piotrek.
Ustawienia.
<sighs>
Znaczy, my już mamy inne konta, ale...
Ja na tym koncie nagrywam ogólnie odcinki.
A ja też mam drugie konto, Norbert mi założył, dziękuję.
<laughs> Więc pogramy sobie w jeden parkour, który przechodziłem na odcinku, a jeżeli nie pamiętacie tego parkouru, to możecie
Następny level up, level up.
zajrzeć na wcześniejsze odcinki. Dobra, więc start i lecimy. Mój brat za chwilę dołączy, tylko go zaproszę.
Właśnie już dołączyłem.
Okej, właśnie dołączył. Że dołącza i dołączył, czy nie dołączył?
A pod startem jest lawa?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Czy Piotrek dołączy?
Abracadima by.
To jest pytanie.
Oto jest pytanie.
No.
A odpowie na moje śniadanie.
Nie, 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 dlaczego to jest takie z tyłu? O, jest Piotrek! Marek tydzień jeden. Nie pytajcie się, dlaczego taki nick.
On mi wymyślił.
Nie, bo dam losowe jakieś i takie to wylosowało. Dlaczego to serduszko? Mam nadzieję, że widzieliście wczorajsze odcinki i za chwilę nagram odcinek, taki bardzo króciutki. I będę podawać niki tych postaci i hasła, ale nie wiem, jak ktoś chce po prostu.
A co?
Gdyby ktoś chciał sobie przypomnieć te stare czasy, jak to się grało właśnie w to Movie Star Planet, no jeszcze niektóre osoby grają, no to możecie tak, dwa konta będą do rozdania, bo jedno może oddam, albo zostawię sobie jedno, albo dam mojemu bratu, nie wiem, jak on będzie chciał, ale chyba sobie zostawię.
MS.
Więc o, Queen Star dołączyła, ale już opuściła, więc tak.
Ej, a robimy challenge.
No.
Ej, robimy, że nie możemy zbierać kryształów? Od teraz, okej?
Nie, to będzie w następnym odcinku, który się pojawi za chwilę.
Okay.
O, Piotrek, dawaj, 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 bo ja już jestem na następnym.
Ja przychodzę.
Mój brat jest ogólnie w parkurze bardzo dosyć wolny.
Ej, w sumie, bo ja tak za bardzo nie chcę kłamać, nie jestem prosem w parkour.
O nie, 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 nie. Ja jestem...
A Norbert...
Nie, ja nie mówię, że jestem prosem. Tylko...
Ej, u mnie dalej tutaj jesteś.
No to...
I dołącz do mnie.
Nie wyloguję?
Dlaczego niby?
Tam mi coś się pokazało.
Nie wiadomo, czy Piotrek będzie ze mną kontynuować odcinek, bo coś mu się dzieje z internetem.
Nety internet. Fajne były taborety.
O nie, co tu Przepraszam go, ale chyba nie wiem, czy już będzie ze mną nagrywać odcinki, bo tylko mnie ewidentnie psuje.
To przepraszam.
To będzie mieć milion lajków. Mój brat mi przez... Internety, internety i kotlety.
I ogólnie ja sobie teraz z niego żartuję.
Bo serio, to idziemy na inny parkour i zostały nam jeszcze dwa parkury jak coś do przejścia.
Ja muszę wyjść i wejść.
Więc za chwilę już będzie niestety koniec odcinka, ale za chwilę nagram właśnie ten odcinek, co Piotrek mówił, czyli nie dotykać, znaczy nie łapać kolorów.
A może z Brawla?
Nie, nie kolorów! Nie!
Może chwilę pograć.
Nie! Bo znów mi przeszkadza. Dlaczego on jest taki zły?
Ła, ha, ha, ha. Ła, ha.
Chcecie, żeby on był na odcinkach? Piszcie w komentarzach.
Już nie będę przeszkadzał wtedy.
Jeśli go nie będzie, to nie będzie przeszkadzać. Więc tak. O nie, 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 nie. Czy to jest możliwe? Jak macie takie lagi jak ja. Strangers. Jezu, idę za. I ostatni parkour nazywa się, nie wiem jak, ale to już nie moja wina. Dlaczego ja tak lubię? Piszcie w komentarzach, jeśli chcecie jakieś nowe, jeśli chcecie odcinki jeszcze z kopania. Tylko do tego portalu wskoczyć i lecieć dalej. Bo jak wiatr skaczę sobie.
Na brzegu mojej mamy.
Dobra, przeszłem. Więc jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji i dzwoneczku.
Subskrypcji, dzwoneczku.
Tak, więc tak. No, więc tak.
Tak, no.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie filmiki z kopania. Za chwilę wam podam nazwę i hasło.
A po co hasło?
Albo niech ktoś się zgłasza po prostu w komentarzach. W komentarzach się zgłoście, kto będzie chciał takie konto, no to w komentarzach pisać, ja wam je dam.
Tipi tapa tapa pa.
Więc no, więc papa. I jeśli chcecie filmiki z kopania, no to piszcie w komentarzach. Pa, pa!